Nie pokazywałem, córka Van Luna. Po jej siostrze u kolegi dziesięć konkursów roczna. W ciągu dwóch lat chyba dziewiętnaście konkursów ma. A parowana na Kubusie. Na starego Kubusia. O. Córka Van Luna i Sztolki. Dwudziesty, ta jest dwudziesty pierwszy rok. Taka samica przepiękna. To jest trzydziestka piątka, jak dobrze pamiętam. Tak, dwanaście trzydzieści pięć, dobrze pamiętam. Chociaż jej dawno nie łapałem akurat. Siedzi tu z samicami rozpłodowymi sobie. Czeka na sezon do rozpłodowy.